I spokojnie, możesz zadzwonić do wróżbity Karola zawsze 72235, nic się nie bój, otwarta linia czeka na ciebie właśnie teraz. I mamy pierwszy telefon dzisiaj, słucham, bardzo słucham, słucham ciebie.
Witam.
Nie wiem, czy wiecie Państwo, co to jest. Czerwone i źle robi na zęby.
Amelinium!
Co? Co to jest?
Amelinowe, no!
Jakie? A co to jest?
Przejście to?
Ale co to jest?
To jest kurwa Krzychu! To jest amelinowe! To jest! I to drogę
Ja chciałem to pomalować, to nie idzie pomalować tego.
Nie pomaluję! To jest amelinowe! Amelinium!
Słyszeliście to? Puszczę reklamy.
Amelinium! Nie pomaluję! Nowe! Nowe! To jest nowe! Kurwa Krzychu! Nowe! Nowe!
Co to jest?
Amelinowe! Amelinowe! Kurwa Krzychu!
Pani Joanna, biologia czy seradela? To roślina czy ryba?
Amelinium!
Co to jest używka? Do włosów.
To jest róż?
A co to jest?
To jestem pan, jak to jest róż.
A co to jest? Może powiesz...
Amelinium!
Słucham?
To jest amelinowe!
To jest...
Krem kali.
Słucham?
Krem kali.
To jest amelinowe!
Krem kali. Co się z chuja wali.
Co to jest?
Amelinowe, no!
Jakie?
Amelinowe, no dobra.
A co to jest? No ale co to jest?
To jest kurwa Krzychu! To jest amelinowe! To jest!
W szafie na literkę K.
Amelinium!
W szafie na literkę K.
Bożena.
W szafie na literkę K.
Policja.
Marihuana. W szafie na literkę K.
Cegła.
Chyba się nie dogadamy.
Amelinium, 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 Amelinium. Nie pomalujesz.
Ludzie w to wierzą, debile.